Witajcie! Dzisiejszym zadaniem będzie wykonanie papierowego elementu do kartki. Będziemy potrzebować do tego dziurkacza do papieru, szklanki, kleju, ołówka, nożyczek, kawałka papieru do stworzenia szablonu i kartonika, który możemy wykorzystać po jakimś opakowaniu. Ja mam opakowanie po chusteczkach higienicznych. Przystępujemy do stworzenia szablonu. Na naszej kartce, która może być zapisana jakimiś notatkami, odrysowujemy za pomocą szklanki koło. Teraz wycinamy je dokładnie wzdłuż krawędzi. Wycięte koło składamy na pół. Teraz będziemy ścinać koło wzdłuż linii. Pierwszy element będzie troszeczkę dłuższy, mniej więcej w tym miejscu. Obcinamy tak, żeby po jednej stronie powstał taki ostrzejszy dzióbek i po drugiej stronie u góry odcinamy kawałek, który będzie przypominał kawałek pizzy. Nasze serce wygląda w ten sposób, więc należałoby jeszcze je dopracować. Ponownie składamy je na pół i rysujemy sobie przy tych narożnikach półłuki. Mniej więcej w tym miejscu obetniemy papier.
Dzięki temu powstanie nam kształt kropli wody. Po rozłożeniu mamy gotowe serce. Teraz nasz szablon będziemy musieli odrysować na kartoniku. Wybieramy fragment kartonu i odrysowujemy nasz szablon serca. Po odrysowaniu wycinamy go dokładnie. Teraz bierzemy w dłoń dziurkacz do papieru. Wykorzystujemy kawałki naszego kartonu lub innego papieru, najlepiej w jednolitym kolorze, i dziurkujemy, tak by powstało konfetti. Podziurkowane kawałeczki wysypujemy na biurko. Będą nam potrzebne do wyklejania naszego serca. Wybierajmy stronę z jednolitym kolorem. Tak samo serce wyklejajmy po stronie szarego papieru. Pokrywamy serce klejem i dokładnie wylepiamy serce konfetti. Kółeczko przy kółeczku. Tak wygląda gotowy, wylepiony element do kartki. Odłóżcie go do wyschnięcia i zachowajcie. Gotową pracę sfotografujcie i wyślijcie do swojego terapeuty z grupy. Dziękuję za uwagę.